Mija 81. rocznica egzekucji w Wawrze, która miała miejsce w grudniu 1939 roku. Przedstawiamy Państwu obraz ze zbiorów Muzeum Niepodległości, obraz Wacława Piotrowskiego Zbrodnia Wawerska, nawiązujący właśnie do tamtych wydarzeń. Egzekucja miała miejsce z 26 na 27 grudnia 1939 roku. 107 mieszkańców Wawra i Janina zostało rozstrzelanych. Było to odwetem za śmierć dwóch niemieckich podoficerów w karczmie przy ulicy Widocznej. Samej zbrodni w karczmie dokonali znani policji miejscowi kryminaliści. Egzekucja odbyła się przy świetle reflektorów samochodowych na niezabudowanym placu pomiędzy ulicami Błękitną a Spiżową. Obecnie jest to ulica 27 Grudnia w dzielnicy Wawer. Mężczyźni zostali rozstrzelani przy użyciu karabinów maszynowych. Była to jedna z pierwszych masowych egzekucji w Warszawie podczas II wojny światowej, w której wbrew prawu międzynarodowemu zastosowano zasadę odpowiedzialności zbiorowej. W reakcji na zbrodnię wawerską polskie podziemie utworzyło konspiracyjną młodzieżową organizację małego sabotażu Wawer, związanej z organizacją harcerską Szare Szeregi, która liczyła 500 członków i wykonała w latach 1940-1945 około 170 akcji przeciwko okupacyjnym siłom niemieckim. Po samej zbrodni wawerskiej po jakimś czasie na murach warszawskich pojawiały się napisy Wawer 27 grudnia 39 lub Wawer pomścimy. Wacław Piotrowski był rówieśnikiem Picassa oraz Stanisława Ignacego Witkiewicza. Pokolenie to zapoczątkowało przełom, położyło podwaliny pod rozwój awangardowych kierunków w sztuce XX wieku. Na miejscu egzekucji szukał Piotrowski wśród ofiar syna, który tego dnia nie wrócił z Warszawy. Wydarzenie to wstrząsnęło nim bardzo głęboko, pozostawiając niezatarte ślady w jego psychice. Nie mógł o tym nigdy zapomnieć. Wracał bezustannie do tych tragicznych chwil, które przeżył wraz z innymi mieszkańcami Wawra. Niedługo po zakończonej wojnie przystąpił Piotrowski do pracy nad olbrzymim płótnem przedstawiającym zbrodnię wawerską. Obraz powstawał długo, stawał się powoli obsesją artysty. Okazał się również niespełnioną nadzieją na podzielenie się ze społeczeństwem swoimi przeżyciami i refleksjami, na konfrontację własnych doznań z odczuciami innych. Zbrodni wawerskiej nie przyjęto na żadną wystawę, uznając tę pracę za zbyt kontrowersyjną. Silny ekspresjonizm graniczący z naturalizmem, nie kończąc się może Kraplaku w tej wstrząsającej relacji świadka hitlerowskiej zbrodni. Nie nadając się do pokazania szerszej, nieprzygotowanej na szok publiczności, Piotrowski ofiarował obraz szkole w Wawrze. Ze względu na to, iż płótno niszczało w nieodpowiednich warunkach, dyrekcja szkoły przekazała je przed kilkoma laty do Muzeum Niepodległości w Warszawie, które zajęło się niezwłocznie konserwacją obrazu.